Cześć, witam was wszystkich bardzo, bardzo serdecznie. Ja jestem Aron BlooTV, a w dzisiejszym odcinku zagramy sobie w poziom klasyczna Kapitan Marvel. Jest to nowy pakiet DLC, który wyszedł 29 marca bodajże, albo 30 marca. No ale nagrywam go sobie dzisiaj, bo dopiero zobaczyłem dzisiaj, że już ten pakiet wyszedł, więc jak mógłbym go dla was nie nagrać? Zwłaszcza, że na razie tylko ja nagrywam DLC do LEGO Marvel Avengers na polskim YouTubie. Wyszedł też pakiet Mistrzowie Zła, ale tym zajmiemy się w następnym odcinku. Dzisiaj sobie przejdziemy poziom klasyczna Kapitan Marvel, a po odcinku jeszcze sobie zrobimy taki krótki gameplay, pokażę wam wszystkie postacie z tego pakietu, więc zaczynajmy. No i oczywiście złote klocki, mini zestawy, to wszystko jest osobno.
Hi there, Carol Danvers here. Well, at least I was, until I got caught in an exploding psyche magnetron machine. I came out of the blast with an extra lobe in my brain and some pretty awesome superpowers. Going by the name Captain Marvel and wearing a cool costume, I battle evil. Things have gotten pretty weird around here recently. A few unwelcome guests coming out of the woodwork. Oh, what now? Lady wrestlers? You're putting me on. Let's make this brief, Pound Cakes. I've got places to be.
No okej.
So there we were in the park, when my old adversary Poundcakes suddenly shows up out of nowhere.
Pound cakes.
It seemed like Poundcakes didn't want to play after all. Except I wasn't buying it. Probably just trying to lure me in. Time to look around for a plan B.
Okej, od razu mówię, że ja nie znam się w ogóle fabularnie na tym, więc w ogóle nie kojarzę postaci Kapitan Marvel, tylko tak troszeczkę. Spoko, od razu mamy już na wejściu mi ten pakiet, wiecie, no... Już od razu mamy na wejściu cały pasek tego prawdziwego mściciela. Ten pakiet nam daje chyba 11 postaci, nowy poziom. Tak jak mówiłem, te wszystkie mini zestawy i złote klocki, które zdobędziecie w tym poziomie, nie doliczają się wam do tej głównej, prawda, do tego głównego licznika, to w ogóle nie ma, to jest jakby takie samo w sobie, nie?
That got her attention, but I think it's safe to say she still looked pretty mad. We had to act fast.
Bo wiecie, to nie wam nie podwyższa żadnych procent.
Better grab some popcorn, folks, because I think it might be showtime.
Tutaj możemy coś zrobić.
This gal wasn't gonna go down so easy.
Wiecie, ja to sobie zrobię po odcinku.
That tackle attack gave me an idea. Maybe she needed a little charge of her own.
Czekajcie, to trzeba ją rozwalić jakoś sposobem. Czekajcie, jakby ją tu pokonać, ja się zastanawiam. Może nie, bo to jest dla Ultrona chyba tylko. To ona tego na pewno nie rozwali. Poczekajcie, się zastanawiam, jak ją załatwić. I od razu jeszcze mówię wam, nie byłem jeszcze na nowym Batmanie, więc... A okej, to jest dla Quicksilvera. Że jeszcze nie byłem na nowym Batmanie, więc nie pytajcie. A, dobra, tutaj. Okej. No okej, czyli elektryczność jest dla niej słaba.
Ouch! Now that was an accident just waiting to happen. That's when Poundcakes got really mad. She was on a super rampage and called me out for a one-on-one wrestling match. I'm no wrestler, but hey, somebody had to shut her up.
No okej. To się bijemy z tą całą Pound Cakes.
That's Poundcake's taken care of. Great. What now? Yon-Rogg. I should have known he was behind this madness. Looks like he's going to crush my lovely city with a... Another city? He can't do that. I've only just got my place how I like it. Come on, Cap. We have to stop that Kree before the Big Apple's only fit for strudel.
No okej. Kolejne jakieś miejsce. Sobie oczywiście poza odcinkiem ten poziom też przejdę na 100%. Już mamy jeden mini zestaw.
Yon-Rogg delivered his obligatory supervillain speech, and his plan became clear. Pieces of shrapnel from the Psyche Magnetron machine, still in my body, were being used to help power his evil schemes. Yon-Rogg had used this power to rebrand himself as Magnetron. He planned to rebuild an entire Kree city, dropping it on top of New York.
Też chciałem wam powiedzieć,
Oh, I'm sorry.
że wyjdą jeszcze tak, oprócz tego Kapitan Marvel i Mistrzowie Zła, wyjdzie jeszcze pakiet poziom plus postaci Ant-Man w kwietniu, który będzie darmowy.
Yeah, I knew it wasn't going to be that. Speaking of headaches, every time I tried to fly, I got a searing pain in my skull. I'm guessing that was due to Magnetron using my strength to power
Oprócz tego jeszcze pakiet Agentów Tarczy, Czarnej Pantery i Doctor Strange, czyli jeszcze 4 pakiety wychodzą, plus te dwa, to już mamy 6 pakietów DLC.
It was a weird feeling, as if when Magnetron got hurt, I felt it too. Like we were connected, being drained of power every time he reappeared.
No, nieźle, a wszystko za 40 chyba złotych. Jak kupicie przepustkę sezonową, więc naprawdę się opłaca to zrobić. Polecam wam, jeżeli jeszcze nie kupiliście. No i wiecie, też już chciałem wam to nagrać wcześniej, mielibyście trochę to wcześniej, ale strasznie mam wolny internet, a pakiet Kapitan Marvel ma 500 megabajtów, więc to się trochę pobierało. Pakiet Mistrzowie Zła krócej, 134. No ale wiecie, no, poczytałem książkę, chwilę poczekałem.
Without being able to fly, this fight was going to be a whole lot tougher. Pretty glad Cap remembered to bring his souped-up bike along.
Warto chwilę poczekać. No i co, lecimy, tak? Ciekawe, czy też jakieś pojazdy dostaliśmy w tym pakiecie. To się sprawdzi. Na pewno potem już w otwartym świecie.
Cap was pretty salty about that bike getting destroyed. I said I could hook him up with a spaceship, but he just gave me that face.
I'm not saying this is too easy for Captain Marvel, but yeah, I guess I am saying that.
Nie no, ale Kapitan Marvel to jest całkiem spoko postać. Dobra, bijemy go.
I was starting to feel like no matter how many of these constructs or bad guys that I got rid of, Magnetron would just go ahead and summon some more. We needed a more permanent fix.
Okej, to rozwalmy tutaj te wszystkie rzeczy. Tych malutkich tam stworków jego. No i
Yeah! A trampoline! This girl knows how to improvise.
czekajcie, najpierw jeszcze rozwalmy wrogów, żeby oni nam tutaj nie przeszkadzali. No i okej, teraz możemy już chyba przejść. Z tego, co mi się wydaje. I jeszcze musimy, zanim go uderzymy... Kurczę, myślałem, że jeszcze... A, chciałem tam to takie zrobić. No dobra, on się odnowił. Jeszcze raz z nim będziemy walczyć. A no to... A nie, już nie.
I don't know how, but somehow the source of my headache is also the source of his power.
Dobra, trudno.
I need to get away. Break the connection. Only then can he be taken down. The further I get from him, the more I can feel my mind slipping away, losing who I am. My memories. I hope I let the cat out.
I co, to już? Wewnętrzny wróg? Okej, no to spoko. Krótkie to DLC. Też pewnie wbiję sobie trofea wszystkie.
Excelsior!
To tak jak mówiłem sobie, widzicie, mamy 0 na 4, 2 na 4. Sobie zrobię ten poziom na 100% w międzyczasie. Poza odcinkiem i w następnym odcinku ze zwiedzania świata. Już nie dzisiaj, już dzisiaj tego odcinka nie będzie. To wam pokażę po prostu.
Criminal activity taking place at 12 o'clock. As in the direction, not the time.
Oj, dużo trochę postaci, czekajcie.
I mean, it's happening at the moment, but okay, and now you've changed direction.
To był ten Thunderbolt, Civil War się kończy tutaj.
We sure don't have buildings like this in
To są wszystko pakiet Super Łotrów. Teraz pytanie...
To może będę od tyłu szedł. Tutaj mamy Wonder Man, który może latać.
Well, the cat's out of the bag. Time's
Ma też laser.
Johannesburg Damage Control Branch is gonna really have their work cut out.
Jeszcze sprawdźmy, polećmy do jakiegoś terminala, gdzie są... Jest jakiś tutaj terminal, może. Jest tu gdzieś terminal, czy nie? Dalej sporo rzeczy tutaj jeszcze jest do zrobienia w tym Manhattanie. Trochę jeszcze będzie tych odcinków ze zwiedzania, ale już nie jakoś tak bardzo dużo też. Dobra, przejdźmy do kolejnej postaci, czyli Warbird. Ona też umie latać.
Queensboro? All these years I've been saying
Nie będę wam biografii mówił, bo nie znam. O, tutaj mamy taki terminal, dobra. To jeszcze wam pokażę dalsze, te kolejne postacie. Tick. No, nic ciekawego więcej nie umie. Pound Cakes. To jest ta właśnie babka, z którą walczyliśmy w odcinku. Okej. I teraz tak, mamy jeszcze oczywiście Moonstone. Magnitron.
Oh, you are so getting watered up.
No, a i latać nie może. Co my jeszcze? Kang zdobywca. Jak dla mnie spoko są takie pakiety, te poziomy są przyjemne, nie jakieś takie długie bardzo. Ja teraz już wszystkie poziomy mam zrobione na 100%, więc chętnie sobie jeszcze to porobię.
What do you mean the price doesn't include tax?
No oczywiście nasza Kapitan Marvel. Umiejętności jej już znacie. Będzie też film. A i mamy jeszcze Kapitan Marvel w masce. Jej drugą wersję. Też będzie film Doctor Strange w listopadzie. I nie martwcie się, on się nie będzie nazywał Doktor Dziwago. To był zwykły żart na Prima Aprilis Marvela. Znaczy w sumie to bardziej taki... O, widzicie, może też tak się wybić. I dopiero zacząć lecieć. I co jeszcze mamy? Jeszcze wydaje mi się, że Whirlwind to też jest tu do tego. Chociaż nie jestem na 100% pewny, ale wydaje mi się, że też. Whirlwind, czyli takie, wiecie, tornado.
The price of real estate is skyhigh.
Jeszcze jest tutaj Thor wersja klasyczna.
Buying it all up?
Też nie wiem, czy to jest do tego, czy do Super Łotrów, tam Mistrzowie Zła. No, moce Thora znacie. Radioactive Man, Melter. Te postacie to już na pewno są z Mistrzów Zła.
Oh, good. This place is just like London.
Wydaje mi się, że... Czekajcie, ile to jest? Raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć, siedem, osiem. A tutaj ile jest? Raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć, siedem, osiem, dziewięć, 10. No dobra, to jeszcze wam pokażę ten Radioactive Man. Ale wydaje mi się, że to już jest do pakietu Mistrzów Zła.
Okej, to sprawdźmy, czy jeszcze są jakieś pojazdy. A w pakiecie Mistrzów Zła w następnym odcinku wam powiem, jakie postacie były do jakiego pakietu. Jakieś nowe pojazdy są? Nie ma, dobra. To by było na tyle. Jeżeli odcinek się wam podobał, to pamiętajcie, żeby zostawić łapkę w górę. Subskrybujcie, komentujcie, oceniajcie i pozdrawiam was wszystkich bardzo, bardzo serdecznie. Aron BlooTV, cześć!